Jesteśmy w typowej hali filmowej, takich jakich w Warszawie jest bardzo dużo. Jesteśmy na Pradze i kręcimy reklamówkę dla Playa, reklamówkę dwudziestego pierwszego finału. Jesteśmy w trakcie zdjęć, idzie wszystko bardzo sprawnie. trzynastego stycznia i nie tylko, dzięki Play możesz być dla mnie przez cały rok, wystarczy! Starter Play, siema! Musimy się trzymać takiego właśnie skryptu, a więc dokładnie jest wszystko opisane, każda scenka, każda jest tutaj y, obrysowana, narysowana, y, czyli taki screen, który pozwala mnie też y, dokładnie się trzymać tego wszystkiego. Pamiętajcie o tym, że jest to reklamówka tak zwana społeczna, a więc cały ten biznes to nie jest Jurek Owsiak, który otrzymuje za to honorarium. Całe honorarium, i niemałe, jest przekazane na fundację i dzięki temu między innymi uczy, uczymy dzieci pierwszej pomocy. To słuchajcie, jeżdżę po świecie i widzę, jak e, kręci się podobne foty, to słuchajcie, robimy tak, jak to się robi na świecie, z większym żarem i myślę, że, że z taką większą, lepszą intu, intuicją. Jest w porządku, cieszę się bardzo, że e, po raz kolejny robimy coś sprawnie, a finał już tuż, tuż.